Now, I wonder how that really is.
Wobec tego chcę się dowiedzieć prawdy.
Even if your skilled speech can deceive me, there's no way that face could ever trick me.
Nawet jeśli twoje słowa są fałszywe, i tak nic przede mną nie ukryjesz.
Trick you, my queen?
Nigdy niczego przed tobą nie
Never that.
You mean to tell me that you haven't even thought of it in your dreams?
ukrywam, królowo. Skoro nie oszukałaś mnie nawet w twoich snach i myślach, to powiedz mi, co myślisz, gdy patrzysz na mnie?
<laughs> All right, I'll ask you then, Snow White. What do you think when you look at me? Try telling me that.
Słucham.
My queen, you really are a very beautiful lady.
Jesteś piękną kobietą, moja królowo.
Is that all?
To wszystko?
The most beautiful lady in all the land.
Najpiękniejszą kobietą na świecie.
Have a very good look in this mirror, Snow White.
Przyjrzyj się dobrze swojej podobiźnie, Śnieżko.
When you look at your own face, what do you think?
Gdy widzisz swoją twarz, co wtedy myślisz?
Try telling me that. Do you think it's an ugly face?
Uważasz, że to twarz brzydka?
No,
Nie.
So you do like it then.
Wobec tego podoba ci się twoja twarz i uważasz, że jest ładna, prawda?
You think it's a pretty face, don't you?
of course not.
Oczywiście, że nie.
If you wish not to be banished from this castle, then you must make sure that you do not tell me lies.
Jeśli nie chcesz, bym cię wygnała z tego zamku, muszę się upewnić, że mnie nie oszukujesz.
Hmm. You know that you have a very beautiful face then, don't you?
Wiesz, że twoja twarz jest piękna? A czy chciałabyś, żeby była jeszcze piękniejsza?
Well, do you wish to become more beautiful?
I don't know.
Sama nie wiem.
What do people say when they see you?
Co mówią ludzie, gdy cię widzą? Jest coraz piękniejsza, zanim wyjdzie za mąż, będzie dużo piękniejsza od samej królowej.
She will become more and more beautiful by the time she is ready to marry. I wonder, she might even surpass the beauty of the queen soon.
No, no one says anything like that.
Nikt nic takiego nie mówi.
Silence!
Zamilcz.
This gossip has spread so far that it has even reached my ears.
Takie pogłoski doszły nawet do moich uszu.
There is no possibility that you have not heard it.
To niemożliwe, byś o nich nie słyszała.
All of it is completely without foundation.
To wszystko jest zmyślone.
Oh, please forgive me, Lady Queen.
Wybacz mi, królowo.
See there, you have been telling me a double lie.
Jeszcze zobaczymy. Zdaje się, że to jest podwójne kłamstwo.
You have already heard that gossip.
Po pierwsze, słyszałaś już te plotki. Po drugie, ty sama sądzisz, że staniesz się kiedyś piękniejsza ode mnie.
Furthermore, you think, just as the gossip says, that you will become more beautiful than I.
That is something I would never think of.
Coś takiego nigdy nie przeszło mi przez myśl.
Please forgive me.
Wybacz mi.
Well, it may just be possible that you think you already are.
Może pomyślałaś, że już jesteś piękniejsza.
No, never anything like that.
Nic podobnego.
Snow White, listen carefully.
Słuchaj uważnie.
When I was welcomed as the new queen of this castle, I was claimed to be the most beautiful woman in the whole country.
Gdy zostałam królową tego zamku, uznano mnie za najpiękniejszą kobietę tego państwa. I przez ostatnie dziesięć lat nie pojawił się nikt piękniejszy ode mnie.
For the last ten years, there has been no one who has been able to surpass my beauty. I must always be the most beautiful queen in the entire country.
I tak musi już pozostać. Nie pozwolę, by było inaczej.
The fact that there is someone more beautiful than I cannot be permitted. I will ask you once more, Snow White.
Pytam po raz ostatni, Śnieżko.
When you look at me, what do you think?
Co myślisz, gdy patrzysz na mnie?
You have lied to me numerous times already.
Okłamałaś mnie już kilkakrotnie i nie pozwolę już na dalsze twoje kłamstwa.
I will not permit you to lie anymore. So tell me honestly.
Mów szczerze.
Then it's all right with me.
Dobrze, będę szczera.
Tell you honestly.
If you lie to me, I shall banish you.
Jeśli skłamiesz, wygnam cię z zamku.
If you think you are more beautiful than I,
Jeśli uważasz się za piękniejszą ode mnie, powiedz to.
say it.
Lady Queen,
Królowo, jesteś najbrzydszą królową na świecie.
you are the country's ugliest queen of all. You are infatuated with your own beauty.
Jesteś zadufana w sobie. Jesteś brzydka.
You are an ugly queen.
Shut up, you little wench!
Zamilcz, ty mała żmijo.
Thieves!
Złodzieje w komnacie królowej.
Huh? Get going.
Biegnijmy tam.
There are robbers inside here. Hurry up!
Pośpieszcie się.
The queen is in.
Królowa znajduje się w niebezpieczeństwie.
Give it to him! Back it to him!
To złodzieje!
Hey, Klaus, I want, should I go and search for something to eat as well?
Hej, Klaus, czy mam ci pomóc i poszukać pożywienia?
Yeah, okay.
Jak chcesz.
We've been walking all day, and if we move any further, we'll feel it tomorrow.
Wędrowaliśmy cały dzień. Jeśli nic nie znajdziemy, to jutro padniemy z wyczerpania.
Oh, quick little fellow, isn't he?
Znowu się nie udało.
I guess we'll spend the night here.
Tu spędzimy noc. Tu jest lepiej niż na szczycie góry.
That wouldn't be too bad. Compared to the top of the mountain, we'll feel better down here.
Nawet jeśli przyjdzie wilk, zdążymy wdrapać się na to drzewo.
Even if a wolf did come, we would be all right if we climbed up that tree.
A wolf!
Wilk?
Yeah.
Tak. Kiedyś podczas podróży z ojcem widziałem wielkiego wilka.
Once when I was with my father around here, I saw one in the forest. It was a really huge one.
Wielkiego.
A huge one.
Hey, Klaus, in order to go to the neighboring country, do we have to cross that mountain?
Czy musimy przejść przez te góry, by znaleźć się w sąsiednim państwie? W dzień nie ma niebezpieczeństwa.
Crossing the mountain would be okay during the daytime, but if we have to spend the night on that mountain, I'm sure something terrible will certainly happen.
Ale w nocy obawiam się, że może wydarzyć się coś strasznego.
Get him!
Klaus!
Złapałem.
He's huge!
Jest wielka.
Give me a hand! Snow White, quickly!
Pomóż mi.
Wait! Hold him tight, Klaus!
Trzymaj ją mocno.
Right, don't let go.
Trzymam.
Ha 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 ha! We did it!
That is wonderful, Klaus.
Nareszcie udało się.
You are a master fisherman, aren't you?
Cudowna. Jesteś prawdziwym rybakiem, Klaus.
To tell you honestly, I was worried whether or not I could catch it.
Nie byłem pewien, że potrafię łapać ryby.
Ha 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 ha! Ha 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 ha!
Mirror, mirror on the wall, please tell me whereabouts is little Snow White?
Zwierciadło. Proszę, powiedz mi, gdzie znajduje się teraz Śnieżka?
Little Snow White, where is she?
Gdzie ona jest?
You must tell me.
Mów.
That's cute, isn't it?
Jaki milutki.
Hey, leave it alone, Klaus.
Zostaw go, Klaus.
Oi, wait!
Gdzie jesteś?
As soon as we arrive in the neighboring country, let's go to my uncle's castle, Snow White.
Gdy dotrzemy do sąsiedniego państwa, pójdziemy prosto do zamku twojego wuja.
What will you do, Klaus?
Co ty mówisz?
Will you come back here again?
Więc nie wrócisz już?
No, no, I've decided that I will live in my uncle's castle too.
Nie, będę mieszkał w zamku wuja.
What?
My uncle
Możesz tam mieszkać ze mną.
is a powerful nobleman, so I think we should be able to live there without any inconvenience.
On jest szlachcicem, więc będziesz się u niego dobrze czuła. Jest przyjacielski.
But you'll need a friend like me.
Really? But with having disappeared so suddenly, your father and mother will worry, won't they?
Ale twoi rodzice będą bardzo się o ciebie martwić.
Oh, that's all right.
Nic się nie stało.
When we've settled in over there, I will send them a letter saying that I won't be coming home for a little while.
Jak dotrzemy, natychmiast wyślę do nich list z wiadomością, że nie wracam.
That is my uncle's castle.
Oto zamek mego wuja.
It's a beautiful castle.
Jaki piękny.
Can we really live in that castle?
Sądzisz, że możemy w nim zamieszkać?
It's like a dream.
Jest jak z bajki. To nie bajka, to rzeczywistość.
No, it's not a dream. Okay, only one last effort. Let's hurry.
Choć to już niedaleko.
Once we climb down off this mountain, it's goodbye to this country.
Może nawet zdążymy tam dotrzeć na wieczór.
We might even be able to reach the castle by the end of the day.
Granica państw przebiega przez szczyt góry.
The queen wouldn't come chasing after me as far as the next country, would she?
A królowa nie będzie mnie ścigać w obcym kraju?
Let's send a letter of invitation for the queen to come.
Wyślemy jej zaproszenie, a gdy się zjawi, pchniemy ją do jeziora.
We will have a reception and throw her into that lake over there.
That's ridiculous.
Nie bądź śmieszny.
Have you forgotten?
Nie zapominaj, że zawsze będę się tobą opiekował i nie pozwolę, by cię skrzywdził.
I'll be staying with you, Snow White. I wouldn't let the queen hurt you.
Who is that man?
Kto to jest?
You are Snow White, aren't you?
Ty jesteś Śnieżka, prawda?
I thought so. You are a pretty girl.
Na pewno. Jesteś zbyt ładna.
Who are you?
Kim jesteś?
I'm unable to answer that, young Klaus.
Nie dowiesz się tego ode mnie, młodzieńcze.
That fellow is one of the queen's agents.
To jeden z podwładnych królowej.
He has ambushed us.
On chce nas schwytać.
Let's run away.
Uciekajmy.
Don't think of it.
Za późno.
To run away from me would only serve to drag your suffering out longer.
Nie uciekniecie mi daleko.
What are you intending to do with us?
Co zamierzasz z nami zrobić?
That is also something that would be better not to ask about.
Nie należy zadawać takich pytań. Wasza przyszłość będzie inna niż przypuszczaliście.
Because the future from here on is changing for both of you.
You intend to kill us then, don't you?
Więc chcesz nas zabić, prawda?
Get out of the way, Klaus.
Zejdź mi z drogi, Klaus.
The queen ordered me to kill Snow White and not you.
Nie ciebie miałem zabić, tylko Śnieżkę.